<laughs> Dang. Powinniśmy się uderzać obrączkami, żeby był dźwięk odpowiedni. Dzień dobry, po dłuższej, dłuższej przerwie, no, między innymi też wakacyjnej, spotykamy się w kolejnej edycji. Dużo zmian, przynajmniej z mojej strony. I tą zmianą, może inaczej, ta zmiana podyktuje też temat, o którym chciałem dzisiaj z tobą porozmawiać, być może pokłócić się. Zmiana pracy. Ta zmiana mojej pracy będzie prawdopodobnie wymagała częstszej aktywności przed kamerą. Będę musiał udzielać wywiadów, może będę gdzieś tam występował oficjalnie na przeróżnych forach. No i czyli stanę się bardziej, powiedzmy, osobą publiczną, ale czy za tym idzie fakt, że stanę się celebrytą? Jaką widzisz różnicę między byciem osobą publiczną, rozpoznawaną publicznie, a byciem celebrytą?
No dla mnie bycie <laughs> osobą publiczną, a celebrytą to nie jest tożsame.
Mhm.
Osoba publiczna to jest osoba dla mnie, ktoś powszechnie znany, rozpoznawalny, który dzieli się trochę swoim życiem prywatnym, w dużej mierze częścią tą sferą zawodową.
Mhm.
Natomiast celebryta w moim myśleniu to jest ktoś, że jest znany z tego, że jest znany.
Mhm.
Taką widzę tutaj różnicę.
A czyli czy celebryta jest w twoim rozumieniu kimś, taką postawą negatywną? Czy to niesie jakiś ładunek taki negatywny w swoim znaczeniu?
Zastanawiam się nad znaczeniem słowa celebryta i raczej kojarzy mi się to z angielskim słowem celebrity, czyli coś bardziej świętowanie.
Mhm. Mhm.
Oczywiście zdarzają się celebryci, którzy są w kontekście niekoniecznie pozytywnym się pojawiają. Jednocześnie zauważam, że część celebrytów raczej kojarzy mi się z czymś, co mógłbym nazwać połączeniem influencera może, jakiejś takiej osoby, która próbuje wpływać w jakiś sposób na nasze zachowania, tak?
Mhm. Próbuje. No, albo staje się takim idolem może, albo wzorcem dla innych.
Bardziej w tym kierunku bym szedł. Bo mielibyśmy tutaj trzy jakby, trochę więcej może pojęć, bo mamy osobę publiczną, mamy celebrytę i mamy influencera.
Mhm. Mhm.
I poruszając się w tej przestrzeni, to zauważam różnicę między osobą publiczną, celebrytą i influencerem. Jakby każda z tych sfer troszkę na siebie zachodzi, jednocześnie są wyraźnie oddzielone funkcjami osobowymi.
Ale weźmy przykład jakiegoś znanego piłkarza, który ma dobre wyniki, czyli jest rozpoznawany, prawda? Ogląda się go w telewizji albo podczas meczów i ma swoich fanów. Bardzo prosto stworzyć z niego jakiegoś celebrytę, co mamy, no, znamy takie postaci. A z kolei jeżeli on sobie to jakby uświadomi tą swoją rolę już taką tak bycia kimś na piedestale, to bardzo łatwo może przerodzić się w takiego właśnie influencera, występując w reklamach, występując w jakimś tam innych materiałach publicznie i może wywierać wpływ na jakieś tam preferencje konsumenckie. Nie widzisz tego w ten sposób?
Wykorzystywanie swojego wizerunku do reklam jest naturalną częścią pracy osób rozpoznawalnych. Nawiążę do tego Twojego przykładu piłkarza. Są piłkarze, którzy są osobami publicznymi, są piłkarze, którzy są jednak, możemy ich zakwalifikować, że to bardziej celebryci i pewnie znajdziemy też osoby, które możemy zakwalifikować do tego grona już influencerów. Jeśli taki znany piłkarz będzie pokazywał ze swojej strony zdrowy tryb życia, motywację wewnętrzną, pewność siebie, że ciężka praca poprzez trening, poprzez pracę mentalną i będzie sugerował młodym ludziom jakąś ścieżkę, tak, no to w tym momencie jest, powiedzmy, influencerem, tak?
No to masz bardzo górnolotne takie spojrzenia. Ja myślałem bardziej, że używa takiej, a nie innej maszynki do golenia albo telefonu komórkowego i wtedy rodzi się grupa fanatyków, którzy mówią, ja mam taką, ja się golę tą samą maszynką, co ten i ten i ten. Albo rozumiesz, o co mi chodzi.
Rozumiem, jednocześnie <laughs> moje postrzeganie świata nie jest takie, że muszę wybrać, że muszę się dowartościować poprzez golenie się konkretną maszynką, bo piłkarz, którego lubię, bo dobrze gra, tak, to nie znaczy, że muszę się golić tą samą maszynką, tak?
To są przyziemne rzeczy. Mhm. Jasne. Oczywiście, nie mówmy o tobie.
Natomiast doceniam fakt, że jeśli jest dobrej klasy piłkarz i prowadzi higieniczny tryb życia, sportowy tryb życia i propaguje dobrą jakość życia, pokazuje, że warto trenować, że warto mieć marzenia i dążyć do realizacji tych marzeń i to jest pokazywane młodym ludziom, to uważam, że jest okej.
To jest przykład. No, ale odwrócę troszkę w takim razie ten kontekst.
Mówmy o jakimś muzyku rockowym, który nie prowadzi zdrowego trybu życia, wręcz przeciwnie. I jest masa osób, które chcą się do niego, do nich, bo to jest przecież cała populacja, przyjąć ich wizerunek, czeszą się jak oni, mają te same tatuaże, mają te same przebite miejsca na ciele, nie?
A tutaj zahaczamy o pewne, o naśladownictwo.
O, to kolejny temat, tak?
Bardziej o naśladownictwo, tak.
Czyli już mamy...
Tutaj zahaczamy o sferę psychiki. Sferę tego, że potrzebujemy, ludzie mają potrzeby, ludzie mają różnego rodzaju potrzeby. Mamy potrzebę docenienia, mamy potrzebę bezpieczeństwa, mamy potrzebę identyfikacji, mamy potrzebę bycia w grupie. Być może ktoś, patrząc na takiego piłkarza czy rockmana, chciałby się z nim utożsamiać.
Mhm.
To jest raczej sfera osobowości, psychiki. Czy bardzo wiele osób zapewne chce się identyfikować z taką osobą i pewnie będzie postępować w podobny sposób.
Mhm. Tak, ja myślę, że to jeszcze jeden kontekst bym wprowadził. Rynku. Osoba znana, celebryta jest dobrym produktem, dobrze się sprzedaje, jest dobry.
Powiedziałeś osoba znana, celebryta.
Okej, no to bardziej celebryta, celebryta, celebryta.
Rozgranicz, powiedz celebryta. Mhm.
Celebryta może składać jakieś testimony, czyli takie świadectwo o tym, że coś jest dobrym produktem, ale też no to jest bardzo dobry.
To raczej mnie się kojarzy influencer.
O, ale czekaj, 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 dokończę. Okej, no okej, influencer, ale są też tacy, którzy i tutaj to jest jakby sposób na promocję danej marki albo jakieś tam zwiększenie sprzedaży czegoś.
Influencer.
Pamiętam taki fragment w Forrestie Gumpie, gdzie on zaczął biec po prostu, bo mu się chciało i nagle do niego się przyłączyła grupa ludzi i tłum za nim biegł, bo po prostu właśnie był dla nich jakimś wzorcem. To nie wychodziło z on nawet tam ich odpychał, ale nie wychodziło z niego, ale po prostu prowadził taki styl życia albo taki, był kimś takim, kto automatycznie pociągał za sobą jakąś może wąską grupę ludzi, ale był takim wzorem.
Forrest Gump jest postacią fikcyjną.
Fikcyjno, jasne.
I zapewne to nieważne, że to jest postać fikcyjna. Natomiast doskonały film pokazujący mechanizmy.
Mhm.
I myślę, że na ten moment rzeczywiście, czy Forrest Gump swoją postawą, gdzie ludzie za nim biegli, to był bardziej celebryta, bardziej influencer, czy cokolwiek innego, trudno to nazwać, tak?
No ale to dobrze, to odejdźmy do tego, załóżmy, mamy dobrego kolarza, który nie chce być znany, nie chce jakoś istnieć w mediach wręcz. Nie? Po prostu jeździ i nagle za nim zaczynają jeździć jakieś większe grupy ludzi, bo preferują zdrowy tryb życia. Zresztą wymyśliłem tą sytuację, ale chodzi mi o to, że może być ktoś, kto po prostu swoją postawą, swoim zajęciem, poglądami nagle zaczyna jakby magnetyzmem swoim przyciągać pewną grupę ludzi i to jest pierwsza jakby dziedzina, a druga to jest taka, że mamy rynek, mamy promoterów, którzy mówią, a on może być dobrą twarzą, on się sprzeda. I wtedy jest ta promocja, ktoś jest nagle no, z nikogo robiony kimś i to być może też sztuczny taki balonik, który niektóry puchnie.
O, teraz dotknąłeś sedna. Dla mnie celebryta to jest ktoś zrobiony z niczego.
Mhm.
Czyli to jest postać, która się pojawiła, niekoniecznie jest znanym aktorem, niekoniecznie jest znanym piłkarzem, niekoniecznie jest znanym sportowcem, jest skądś, objawił się i świętuje swoje rozpoznawanie i ma swoje 5 minut, tak.
Mhm. Ma swoje 5 minut. No ale właśnie to 5 minut się kiedyś kończy i później się pojawia no taka chęć, dążenie do tego, żeby utrzymać ten styl życia. To ja nie wiem, czy to jest taka...
Jakiś czas temu rozmawialiśmy o gwiazdach muzyki pop, które się pojawiają jako produkt marketingowy.
O właśnie.
Ten produkt się pojawia, jest wypromowany, buch, wszyscy się cieszą takim czy innym młodym piosenkarzem z Kanady czy z innych Stanów, tak?
Mhm.
I w którymś momencie ten młody piosenkarz i jego gwiazda blednie i zaczyna robić różne dziwne rzeczy, a to go fotografują gdzieś nie do końca trzeźwego, nie do końca dobrze ubranego, <laughs> niekoniecznie kompletnie ubranego.
Niekompletnie. Myślę, nie.
I wtedy już z osoby publicznej, z aktora, piosenkarza, wtedy wydaje mi się, że to zmierza w kierunku bardziej celebryctwa, czyli bycia, niż bycia, bo jestem, <laughs> tak?
Mhm. Mhm.
Bycia, bo bycia.
Chcę być sławny, tak?
Tak, chcę być sławny.
Dajcie mi sławę, od tego dajcie mi żyć po prostu jak chcę, albo jak wybieram.
Tak. A nie podziwiajcie mnie za to, co robię, tak?
No, o właśnie, no właśnie. No, no dobrze. Patrz, jak daleko odeszliśmy od tego pierwszego wątku, czyli od jakby zwiększonego, być może zwiększonego czasu przebywania gdzieś tam przed kamerą, moim zwiększonego w ogóle na jakichś forach publicznych. No to zobaczymy. Tutaj ważna jest też kwestia utrzymania prywatności swoich spraw takich rodzinnych, to powinno być odseparowane. To też jest ciekawa, ciekawa kwestia, może do niej kiedyś wrócimy. Dobry początek. Ja myślę, że do celebrytów będziemy wracać często, bo to jest taki temat, który, no, jak widziałeś, już kilka rozmów na ten temat mieliśmy, więc może jeszcze do nich tam po jakimś czasie wrócimy. Ale dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Tobie również.
Hej.
Dzięki.